Już się zawinąłem i z góry, i z, ba z bazy, z basecampu. Jadę i z Polouru też jadę do Teheranu. Złapałem takiego busa, generalnie nic nie chciało się zatrzymać. Teraz zatrzymaliśmy się w środku gór. Jest pięknie. Tylko że skończył się gaz. Tak, mają busa na gaz. Teraz muszą go tankować yy, z butli. A ci se palą fajki. Także yy, odsunę się na troszkę. Jak to wszystko pięknie. Ale przypuszczam, że to nie jest ich pierwszy raz, także są w tym doświadczeni. Ciekawe. Bardzo ciekawe. So, um, you need to tank, right? The fuel. You need to tank the fuel. Okay. That's okay.